Czy jest jakieś zagrożenie w przypadku demonstracji demonicznej w obecności Najświętszego Sakramentu? Chciałam przy, przytoczyć taki przykład, że brałam udział kiedyś w modlitwie o uwolnienie. Ksiądz odprawił egzorcyzm nad całą grupą, błogosławił Najświętszym Sakramentem i w tym momencie jedna dziewczyna miała równe, równie, różne dziwne głosy, które wskazywały na to, że... Mm, że diabeł przez nią przemawia. Cała wspólnota się nad nią modliła słowami Zdrowaś Mario. Kapłan odłożył Najświętszy Sakrament i, i nakazał jej w imię Chrystusa zamilknąć, jemu zamilknąć. I czy może być jakieś zagrożenie dla osób, które są podczas takiej modlitwy?
Jeśli się włączały w te modlitwy, powinny poprosić o obronę.
Aha.
Poprosić o obronę przed zemstą złego ducha, tak jak powiedziałem.
Aha, czyli nie...
A teraz sposób, sposób tego oddziaływania jest bardzo różny. Różni egzorcyści mają różne formy sprawowania tych tak zwanych zwykłych egzorcyzmów, tak zwanych prywatnych egzorcyzmów, bo ten uroczysty jest, jest wyraźnie obrzędem liturgicznym, ma swój przebieg według księgi liturgicznej i trzeba się do niego stosować. Na przykład, ale, ale tak indywidualnie to każdy trochę, trochę inaczej ma swój sposób wypróbowany, swój sposób modlitwy o uwolnienie czy uzdrowienie.
Teraz mam pytanie o spoczynek w Duchu Świętym. Czy są jakieś dokumenty Kościoła na ten temat i czy może mieć on też charakter demoniczny? To znaczy, czy diabeł się może podszyć pod działanie Ducha Świętego i, i dawać inne złudzenia?
Na ile mi wiadomo, Kościół się nie wypowiadał na temat tak zwanego spoczynku w Duchu Świętym, to jest całe osobne zagadnienie. Niektórzy z Państwa może pierwszy raz się spotykają z takim sformułowaniem, ale nie mamy czasu, żeby to tłumaczyć. Może to być spowodowane także przez złego ducha. Zły duch czasami przybiera postać nawet Matki Bożej czy Chrystusa, czy Chrystusa i, i małpuje po prostu. Ale zwykle jest jakiś taki znak, który budzi w obserwatorze tego podejrzenie i wtedy, i wtedy wyraźnie widać, że to jest jego sprawka. Czytałem kiedyś takie, y, taką relację kobiety francuskiej, która chorowała, ale była też poddawana działaniu złego ducha. Raz po raz ją odwiedzał proboszcz, modlił się nad nią. Któregoś dnia właśnie przyszedł, modlił się, pokropił wodą święconą. Ona miała przy sobie zawsze też całe wiadro z wodą święconą i, i kropidłem, kropidło. I Proboszcz ją odwiedził, poszedł. Za pół godziny przychodzi jeszcze raz proboszcz. Staje w drzwiach i zaczyna coś do niej mówić, ale ona poczuła, że to coś, coś podejrzanego. Wzięła to kropidło i machnęła. Machnęła w niego, znikł. Aha, to już teraz wiem, kto to był. Niedługo potem raz, jeszcze raz przyszedł prawdziwy proboszcz. I ona znowu sięgnęła po kropidło i machnęła w niego, spłynęło po nim woda święcona, ale nie znikł, czyli był autentyczny proboszcz. Więc może czasami zły duch przybrać postać jakiejś świętej osoby, żeby nas zmylić.
Ja mam tutaj pytanie. Mówił ksiądz, że um, zły duch w jakiś sposób, w różne sposoby nęka ludzi.
To proszę głośno, bo ja mówię, mam ucho z filtrem.
Mówił ksiądz, że duch nieczysty w różny sposób nęka ludzi. Czy jest taka możliwość, że nęka również przez sny, nie dając spokoju i wytchnienia? I jeżeli tak, to jak taki człowiek ma się bronić przed właśnie takim nękaniem? Moje drugie pytanie jest, czy, czy choroby psychiczne są spowodowane również działaniem ducha nieczystego, czy po prostu są tylko emocjon, jakimś, jakąś chorobą, która, która, która jest spowodowana jakimś, nie wiem, uwarunkowaniem genetycznym albo jakimiś przeżyciami, powiedzmy, z dzieciństwa, czy jakimiś traumami. Dziękuję.
Choroby nerwowe i psychiczne, niektóre mogą być powodowane przez złego ducha. I my rozpoznajemy to wtedy, kiedy lekarze są bezradni, próbują rozmaitych metod, nic nie pomaga. Pacjent przychodzi do nas, do egzorcysty. Egzorcysta się modli raz, drugi, trzeci i objawy negatywne ustępują. Ano to jest znak taki właśnie, że, że to było działanie złego ducha. Czasami jest inaczej, to znaczy prosimy o, o uzdrowienie, więc może to być łaska też uzdrowienia, więc nie zawsze możemy tę chorobę przypisywać wprost złemu duchowi, ale też to uzdrowienie przypisywać wprost Panu Bogu. Ale czasami wyraźnie, wyraźnie złym duchom. Wspomniany już przeze mnie dwa razy ksiądz Pereira kiedyś był proszony z wykładami do Brazylii. On jeździ po całym świecie z wykładami dotyczącymi tych właśnie spraw. I tam spotkał się z takim liderem odnowy w Duchu Świętym, takim głównym liderem na, całe, na całą Brazylię. I on się skarżył, tak się zwierzył, że ma córkę osiemnasto- czy dwudziestoletnią, która jest w szpitalu psychiatrycznym i stan jest beznadziejny. I lekarze mówią, że już będzie musiała być na stałe, na stałe zamknięta w, właśnie w, w klinice takiej psychiatrycznej. A on mówi, a czyście modlili się nad nią?
O oddalenie te, tego zła? Nie. No to jak to? Jesteście w odnowie, w Duchu Świętym, rozumiecie, co to jest moc modlitwy. Tu Pan jest y, szefem całej, całej odnowy w Brazylii i nie wie. Jedziemy do szpitala. Pojechali do szpitala. Nie bardzo tam chciano wpuścić ich, ale jakoś tam wpuszczono. I on się pomodlił nad tą dziewczyną. Pomodlił się także nad wieloma innymi schizofrenikami, rozmaitymi osobami chorymi psychicznie, około, około dziesięciu czy dwunastu osób, gdzie okazało, wszyscy zostali uzdrowieni. Że to był, a on stosował tylko egzorcyzmy, czyli że, że to było działanie złego ducha, który powodował chorobę psychiczną, więc może powodować, ale trzeba być tu bardzo ostrożnym także i dobrze rozeznać. My także odsyłamy często ludzi, bo przychodzą do nas, ja jestem opętany, niech ksiądz mnie ratuje. A czy pan był u lekarza? A nie, to proszę najpierw pójść do lekarza. Zwłaszcza jak z wywiadu dowiaduje się, że tam mogą być czysto naturalne przyczyny. Żeby mieć jakieś orzeczenie lekarskie. Zresztą w takich wątpliwych, wątpliwych przypadkach Kościół wyraźnie zaleca zwrócenie się najpierw do lekarza, żeby on ocenił ze swojej strony, czym ten przypadek jest. Jeśli on jest bezradny też i nie umie go zdefiniować, jako, jako dokonać, dokonać rozeznania, no to wtedy ten pacjent przychodzi do nas i czasami się zdarza, że właśnie w wyniku modlitwy o oddalenie złego ducha pacjent zdrowieje.
Jeszcze było pytanie o możliwość dręczenia przez, przez sen, tak?
Może tak działać zły duch. On wykorzystuje różne sposoby, żeby męczyć. Może być bezsenność taka, taka naturalna także. Pamiętam, kiedy rozpoczynaliśmy tu w Polsce odnowę w Duchu Świętym, przyszedł do nas tu w Poznaniu młody człowiek, pracownik nauki i mówi: pomódlcie się nade mną, bo ja już miesiąc prawie nie śpię, ale tu jest teraz maj, czy koniec, koniec maja, czerwiec, ja muszę jakąś pracę jeszcze wykonać, tam jakiś artykuł, ileś tam egzaminów od studentów przyjąć, a ja jestem prawie nieprzytomny. Pomodliliśmy się, ale nie, nie myśleliśmy wtedy o, o złym duchu, ja wtedy jeszcze nie byłem egzorcystą, tylko pomodliliśmy się o uzdrowienie. Za tydzień przychodzi i mówi: spałem jak suseł i odtąd śpię bardzo dobrze.
A propos podszywania się złego ducha pod Matkę Boską, powiedział ksiądz, że takie możliwości występują. Chciałem zapytać, co ksiądz sądzi o objawieniach w Medjugorje.
Kościół oficjalnie się nie wypowiedział i się nie wypowie, dopóki objawienia się nie skończą. Bo taka jest zasada. Jeśli objawienia się skończą, wtedy się Kościół wypowiada. Tak było i w Lourdes, i podobnie jest, było we Fatimie, i w innych miejscach, gdzie potrzebne było jakieś tam orzeczenie bardziej oficjalne Kościoła. Więc nie oczekujmy, żeby Kościół się tu wypowiadał. Ja prywatnie mówiąc jestem przekonany o autentyczności tych objawień. Bo tak jak Pan Jezus powiedział, po znakach poznacie ich. Po znakach, jaki duch tu działa. Ja byłem raz w Medjugorje, już dość dawno, ale widziałem same dobre rzeczy. I nie słyszałem o, od tych, którzy byli, z którymi się spotkałem, niczego złego, co by tam zobaczyli, a dużo dobrego. Łaski nawrócenia przede wszystkim. Ludzi, którzy od dawna nie byli w ogóle praktykującymi katolikami. Uzyskanie w ogóle wiary. Czasami uzdrowienie. Niekiedy też uwolnienie od złych duchów, bo tam się to zdarza dość często, że, że opętani przez złego ducha tam przyjeżdżają prosząc o, o uwolnienie. Więc o złych rzeczach nie słyszałem. Podobno były jakieś wypowiedzi przypisywane Matce Bożej niezgodne z nauką Kościoła. Ale to tak ogólnie mówiono i, i to się może zdarzyć, że, że ten widzący czy widząca własnymi słowami wyraża coś, co, co widziała czy słyszała i wyrazi to jakoś niezgrabnie, ktoś to zaraz podchwyci i przypisze właśnie jej jakiś błąd teologiczny. Nie trzeba się temu dziwić. Więc takie jest moje prywatne zdanie.
Proszę księdza, chciałem prosić tutaj jakąś zachętę do wszystkich o noszenie znaków Chrystusa, krzyżyków, medalików poprzez pokazanie różnicy między talizmanami, o których ksiądz mówił, a właśnie tymi znakami świętymi.
Wiedzmy o tym, że znaki te, którymi posługują się zwolennicy satanizmu, a więc, a więc ta potrójna szóstka, <clears throat> czy ta gwiazda, czy inne, inne tego typu znaki, one jakoś przywołują złego ducha. One wskazują, chcę być twój, chcę być blisko ciebie. Jeśli ja to noszę, to znaczy, że jakby wyznaję, wyznaję tego złego ducha. I dlatego to jest niebezpieczne.
Mieliśmy przypadek opętania, niestety, niestety nie udało nam się dokończyć, bo osoba ta, ta przestała przychodzić na, na modlitwę i, i nie chciała się, czy nie mogła się wyrzec złego ducha. Zresztą wielokrotnie podpisywała oddanie się właśnie złemu duchowi. Miała na sobie, na swoim, na swoim czy plecaku, czy też takiej torbie wiele znaków tych demonicznych. Ileśmy to, to kazali jej pozrywać, już następne, za następnym spotkaniu już znowu były wyrysowane. One wzywają złego ducha, tak jak medalik czy krzyżyk noszony, on, on jest świadectwem: Panie Jezu, należy do Ciebie, Matko Boża, kocham Ciebie, opiekuj się mną. To jest, to jest jakaś forma wezwania łaski, łaski i pomocy Bożej. I dlatego bardzo zachęcamy do noszenia świętych znaków, a nie znaków zodiaku na przykład.